Gasa Igor, przywitaj się.
Siemanko.
On nie jest ze mną jak na razie, ale zaraz. Czemu ja sam idę?
Nie rozumiem.
Czemu ja złączyłem? Ten Among Us jest dziwny. Patrz, zeszłem. <gasps> Ja sam idę, patrz, Igor.
No.
Patrz, patrz.
I co jest dziwne. A patrz, jaki słodziak stanął sobie.
A!
Patrz, jaki fajny.
Igor, włączaj mnie.
No już. A jaki? Daj jakiś kod.
Ta.
Jaki?
W, D, I, F, X, Q. Q. I dawaj szybko. Ładuję się, jest.
Jest.
Dobra, jesteś.
Jak się nazywasz?
P, P, O, jestem P, O, wiesz, tym, patrz.
Porubany.
A co, tak się nazwałem i tak będę.
No tak się. No dobra.
Nie patrzymy w ogóle ktoś dzisiaj w tym odcinku imposterem.
No tak.
Kotek.
No właśnie.
Czekajcie.
Dobra, najpierw trzeba iść do storage'a. O kurde, kto wcisnął?
A ja nie.
Od razu? Kicia! Ej, Kicia! Bez kitu! Moja Kicia tu też jest. Cześć, Kicia, co tam u ciebie? Dobra, co oni tam piszą?
Co on pisze? Heja. B, co?
Dobra, można już na coś głosować. To chyba jest ten.
Ja zagłosuję na pewno ja dam skipa.
Ja skip. No dobra.
Dam skip, ja. Kotek.
Fajny, nie?
Mhm.
Może jeszcze kiedyś go zobaczycie.
Aha. A zobaczycie go. Tak, zobaczycie go na pewno.
Co oni piszą? O, tutaj nic nie piszą, tylko głosują.
Nic.
O co chodzi?
Aha. Co on napisał? Glosuje. Ksy.
G, X, L, S, U, K, X I E. Co?
Nie wiem.
Nie, on umie pisać, czy co?
Chyba nie. A to jest ta Karolina.
No. No.
Anonele 13? To znaczy?
Anon L 13. Nie wiem, to są boty, czy co?
Chyba nie.
No. Okej.
Chyba to nie są Igor boty, widzowie.
No chyba nie.
Zapraszam do remizy.
Dobra. O, zaczekajcie. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Nie mówiłam nic mama na ten temat.
To będziemy się widzieć już niedługo. Cześć! Igor, powiedz cześć.
Cześć.